Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych halowym, puchar, halowym pucharem Toruńskiej Ligi Szóstej, Szóstek Piłkarskich Mistrzostwa Torunia dla wszystkich w futsalu. Witam serdecznie panią Oliwię Matuszewską, która przeprowadzi wspólnie ze mną losowanie tych rozgrywek. Chciałbym na wstępie przedstawić historię halowego Pucharu Toruńskiej Ligi Szóstek Piłkarskich. W ubiegłym roku rozpoczęliśmy tą edycję rozgrywek w czasie przerwy w rozgrywkach Pucharu, w rozgrywkach Toruńskiej Ligi Szóstek Piłkarskich i w ubiegłym roku odbyła się pierwsza edycja tego pucharu. Zainteresowanie było naprawdę duże. W tym roku do rozgrywek przystąpiło i zgłosiło się troszeczkę mniej drużyn. Wysta- wy- wymienię na wstępie te drużyny. Jest to drużyna Bartbudu, M trzy Dach, C U K T A F Toruń, jest to obrońca tego tytułu, Sparta Łubianka, J G Sport, Chełmża Futsal Team, Team Opatrunki, P H U Batory, Robotnik Toporzysko, Akropol Świecie, drużyna z zewnątrz po raz pierwszy występująca w naszych rozgrywkach, Bydgoskie P B D B P, G M Dom, jeden ze sponsorów tych rozgrywek, Euro Drób i Stranieri Aleksandrów Kujawski. My wspólnie tutaj, tutaj organizatorzy i działacze tego cyklu rozgrywek zadecydowaliśmy, że sponsorzy oraz mistrz edycji z dwa tysiące czternastego roku został rozstawiony i poproszę panią Oliwię, aby wybrała pierwszą drużynę, która będzie rozstawiona w grupie A. My kolejno jeszcze mamy grupy A, B, C i D, z uwagi na fakt, że zgłosiło się czternaście drużyn. Dwie drużyny, dwie grupy będą posiadały cztery drużyny, natomiast pozostałe dwie grupy będą e, liczyły trzy drużyny. I tak rozstawiona w koszyku e, A, grupa A, G M Do, Dom, czyli grupa A, pierwsza pozycja G M Dom.
G M Dom.
Przejdziemy dalej do grupy B. Proszę Pani Oliwio, wylosujemy drugą drużynę, która będzie rozstawiona w grupie B w pozycji pierwszej.
To jest drużyna C U K T A F.
C U K T A F jest to obrońca tytułu z dwa tysiące czternastego roku. Mamy grupę C, która będzie liczyła trzy drużyny i oczywiście wiemy, kto był rozstawiony jako drużyna trzecia, Euro Drób, będzie występował w grupie C.
I na tyle z drużynami rozstawionymi. I teraz z koszyka pozostałych drużyn pozwolimy sobie wybrać kolejne drużyny, które odpowiednio będą występowały w grupie D. Losujemy pierwszą drużynę. Pozycja pierwsza.
Bydgoskie P B D P B.
I mamy drużynę Bydgoskiego P B D B P. Pozycja pierwsza w grupie D. I teraz losujemy miejsca drugie w grupie A.
Team Opatrunki.
Mamy reprezentację Team Opatrunki. Za chwilę pani Oliwia wylosuje drugą drużynę w grupie B. Proszę bardzo, jesteśmy gotowi. Zobaczymy, na kogo tym razem los.
J G Sport.
J G Sport to drużyna, która w grupie B zajmie pozycję numer dwa. Natomiast grupa C, pozycja numer dwa. Jesteśmy ciekawi, kto uzupełni.
Barbut.
Mamy drużynę Bartbudu. Zanim przejdziemy do grupy D, pozycja numer dwa, musimy wyciągnąć kolejny los.
Chełmża Futsal Team.
Chełmża Futsal Team. To jest grupa D, pozycja numer dwa. I przechodzimy w dalszej kolejności do grupy A. Będzie to miejsce numer trzy. Zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem. Grupa A.
Akropol Świecie.
Akropol Świecie. To jest miejsce w grupie A numer trzy. Emocje sięgają zenitu. Za chwilę przejdziemy do grupy B. Pozycja numer trzy.
M trzy Dach.
I mamy kolejną drużynę. M trzy Dach. Grupa. Grupa teraz kolejna. Zostały już tylko cztery losy, więc grupa C. Miejsce numer trzy.
Stranieri Aleksandrów Kujawski.
Stranieli, Stranieri Aleksandrów Kujawski. Ciekawe, kogo teraz pani Oliwia wyciągnie. Będzie to grupa D i mamy trzecią drużynę w tej grupie i to już będzie ostatnia drużyna, która będzie uczestniczyła w rozgrywkach tej grupy. I jest to P H U Batory.
I w grupie D i C zakończyliśmy losowanie. Natomiast do grupy A poproszę o wylosowanie czwartej drużyny, a będzie to
Robotnik Toporzysko.
Robotnik Toporzysko. Miejsce numer cztery w grupie A. I teraz to już jest tylko kwestia formalności, ale pani Oliwia wyjmie tą karteczkę i poinformuje nas, kto będzie tą drużyną, która ostatnia dołączy do, do grona czternastu drużyn, które będą rywalizowały w halowym Pucharze Ligi T L S P. Mistrzostwa Torunia dla wszystkich i jest to drużyna
Sparta Łubianka.
Sparta Łubianka. Ja chciałbym jeszcze przekazać, e, że turniej ten odbywa się już od roku ubiegłego i, i niemożliwością byłoby tej edycji turnieju przeprowadzić bez osób, które są zaangażowane w tego typu inicjatywy. I tu należy wymienić firmy. Ma, pozyskaliśmy sponsora technicznego Zinę. Są z nami firmy. No wiadoma rzecz, że firma T L S P organizuje, jest głównym udziałowcem tego turnieju. I w dalszej kolejności należy wymienić Euro Drób, Gęsią Szyję, Szwejka, firma Reiter, Centrum Sportu Uniwersytetu Mikołaja Kopernika wspiera tego typu inicjatywy, Unikat Water, dwa Ego, Mark Krystal, F C Toruń, firma Marwit i, i są jeszcze firmy, które cały czas uczestniczą w tego typu inicjatywach, więc nie sposób je wszystkie wymienić. Oczywiście będziemy na bieżąco informowali. Chciałbym tylko zaprosić wszystkie drużyny na turniej, który odbędzie się dwudziestego drugiego lutego w niedzielę o godzinie dziesiątej. Rozpoczynamy rozgrywki w Centrum Sportowym U M K, a chciałbym również przekazać, że transmisje z tego turnieju będą relacjonowane w telewizji internetowej K P Sport. Jeżeli chodzi o regulamin, jest on zbliżony do regulaminu Toruńskiej Ligi Szóstek Piłkarskich. Oczywiście w tej edycji rozgrywek dopuszczamy, że tak powiem, ślizg, który w przepisach futsalu jest dozwoloną formą gry. Także ze swojej strony, ze strony organizatorów, sponsorów chciałbym zaprosić wszystkich jeszcze raz na ten turniej, podziękować i życzyć jak najbardziej udanej zabawy. Pani Oliwio, dziękuję ślicznie za pomoc w rozlosowaniu tej edycji rozgrywek i dziękuję ślicznie.